A czy Ty już jesteś gotowy na warszawski festiwal piwa? 23, 24, 25 marca na warszawskiej Legii widzimy się w świetnym towarzystwie. Najlepsze piwa, najlepsze browary, fantastyczne towarzystwa. Będą degustacje, będą masterclassy, będzie sauna, świetne jedzenie. Będzie też akcja charytatywna, więc weźcie ze sobą dużo, dużo kasy, bo będą na pewno sztosy do wylicytowania oraz co? Najprawdziwszy, wielki, ogromny sejf. Znaczy nie wiem, czy wielki, ale będzie sejf wypełniony dobrociami. To mamy. Będzie akcja Wybiegaj Browarka, więc jeżeli będziecie chcieli się poruszać, to też jest to jak najbardziej możliwe. Moi drodzy, pięknie będzie. Jeszcze raz zapraszam Was serdecznie. 23, 4, 25 marca. Warszawska Legia. Widzimy się, ja już jestem gotowy. Lecę. Hej!